Cześć widzowie, zaczynamy tutaj film. Zaczynamy dalej bez zbroi. Trzeba będzie to oczywiście zmienić w przyszłości, ale na razie może tak zostać. I ogólnie, jak pewnie widzicie, buduję. To jest praca, której nie za bardzo lubię, no ale cóż, przez to trzeba robić. Znaczy, lubię budować, ale wiem, że sam nie przypadam za oglądaniem, jak ktoś buduje. Więc stwierdziłem, że część zrobię poza odcinkiem. Komornica. Pyk. Nice. Dobra, leży jeden szkielet. Dobra, tylko barwnik nam potrzebny i owce. Wełna, wełna na dywany potrzebna wełna. Kurczę. Nie ma tych owiec. Nie, tam coś jest, mam owce. Dobra. Ogólnie wiem, że długo się odcinki nie pojawiały, a może słońce zachodzi. Ale po prostu nie mogłem nagrywać. Kilka razy nawet próbowałem coś tam, ale aplikacja mi siadła. I cóż, się po prostu nie dało, głos mi się nie nagrywał, nie znajdywało mi plików albo takie rzeczy. Tu jeszcze kilka owiec. Potrzebuję dwóch na dywan, tak? W sumie nie, mogę załatwić kilka owiec, zrobić z ich pełne łóżko i jutro rano dokończyć robotę. Chyba że tu będą dwie. Jedna? Tak, tu są dwie. No to nice. Pyk, deski, crafting table, szybko, szybko. Łóżko. Pyk, idziemy w kimę. No i nice. Dobra, przespaliśmy się. Lecimy z łóżkiem. Barwnik, dywan. Będę potrzebował więcej wełny. Ale dobra, tam jeszcze widać owce.
Nie wiem, po co to zmieniałem. O, azalia drzewko. Dobra, to może być ciekawe. Azalia ogólnie, to znaczy, że mam takie drzewko, to o tym opowiem szerzej, ale teraz na razie mogę powiedzieć, że pod tym będzie cave'ik. Taki dość porządny, bujny cave'ik. 500 metrów do domu. Bez drogi do domu. Nice. Nie, no musisz być szara, tak? No, tak daleko już zaszliśmy. A ta jedna owca jest akurat szara. Potrzebuję wełny białej, a nie szarej. Nie podoba mi się to. Odnośnie tego budowania, to jest początek no, floty wikingów. Na razie mamy jeden statek, ale będziemy chcieli ogólnie zrobić taką wikińską wioskę. Będę chciał. Lub będziemy, jak woli, zrobić wikińską wioskę. Po prostu myślę, że to ciekawie może wyjść. A ja bym chciał, żeby... Mamy bardzo fajną miejscówkę. Specjalnie szukałem czegoś z wodą. No tu bardziej jest lód, a nie woda, ale okej. Jest zamarznięte i to się liczy. Dobra, lecimy owce, owce, owce. 300 metrów do domu. Jeszcze przydałby się skołować jakiś barwnik fajny, jeszcze jeden, ale tu kwiatków za dużo nie ma. O, tam coś może jest. Dobra, może to być żółty możemy zrobić, albo czerwony. Nie wiem, możemy trzy kolory sobie zrobić, bo nam starczy wełny tutaj z tych owieczek. Trzeba kiedyś będzie zrobić zagrodę. Więc cóż, ale no owca to też jest git surowiec, ale one się respią po prostu automatycznie, nie? Chyba. To możemy zostawić, bo to nam nic nie da pojedyncza owca. 305 metrów. No to można by łódkę zrobić.
Ogólnie to jest takiego koloru, dlatego że będę potrzebował kajut. Po prostu muszę zrobić coś dla, że tak to ujmę, marynarzy. O, tu już jest też statek. Dobra. Perfekcyjne lądowanie. Tracimy prędkość. Aha, a tu śnieg pada. Aha, przylecieliśmy i zaczęło padać, okej. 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 Pyk. Dobra, żółty chcę. Kwiatki. Dobra, prosto przed siebie. Jezus Maria, jak pada. Aha, a tu deszcz. Najwidoczniej to jest ciepły biom. Odnośnie wracając jeszcze do tych dywanów, będę chciał zrobić jakieś po prostu miejsce do spania dla marynarzy. A marynarzy, których nie będzie, ale okej. Dla minimum 3 tych. To są ruiny szlaku. Też bardzo ciekawa struktura, ale o niej jeszcze za dużo nie wiem. Oni będą musiało się dokształcić, żeby o niej powiedzieć i żeby ją w ogóle splądrować, bo tej strukturki nigdy nie robiłem. To jest najnowsza struktura, ja nawet nie wiem, ja wiem, że to się ruiny szlaku nazywa. To jest kres mojej wiedzy w tej dziedzinie. Pyk, okej, pyk, dobra. 200 metrów do domku. Ogólnie przydałoby się ogarnąć jakąś kolejkę. Może, bo będziemy dużo drewna na pewno potrzebować. I odnośnie budowania. Możecie dać znać w komentarzach, czy wolicie, żebym budował poza odcinkiem i prezentował wam to, czy wolicie, żebym na odcinku po prostu byśmy to razem robili. O, tu możemy trochę odkryć. To jest terakota. Jak widzicie. No i tu się już nie przebijemy. Przez to chyba trzeba kilof, ale dobra.
I do domku lecimy. Ogólnie odnośnie tego stawiania bloków to jest totalnie bezużyteczne. Ale zawsze można. Czemu nie? Dobra. Żółty, żółty dywan. Czerwony, czerwony dywan. Nie dywan, tylko czerwony dywan, ale okej. Ogólnie smycze mam, bo był wędrowny handlarz. Więc mam przedmioty fajne. Między innymi smycze i skóry trochę. Nie miałem szmaragdów niestety, nie byliśmy jeszcze w wiosce. Ale dobra, wygląda na to, że postawię tu te rzeczy tutaj. Jak to postawić? Pyk. Pyk. I może pyk. A to mamy. Pyk. Może tu byśmy białe postawili. A nie, czekajcie. Biały, żółty, pomarańczowy. Pomarańczowych dywanów ile się da. One też są fajne, żywe. I tak można to zrobić. Nie? Tu co prawda się nie da spać, ale tak. Więc to tak wygląda. Skończę to chyba poza odcinkiem już. A więc pa!